Siemanko kochani, ja jestem Królik, to jest ZAJEGRANIE, a dziś spojrzymy na gry, które sprawią, że zacznę was nazywać typowymi no-life'ami. Zapraszam. Zacznijmy od króla kafejek internetowych Counter-Strike'a, gra, która jest jedną z ikon straty życia od kilku lat. O ile wersja jeden sześć jeszcze doprowadzała do jakiejś socjalizacji w kafejkach, tak już wersja Go doprowadza wielu do poziomu hardkorowego no-life'a. Wiem co mówię, sam tysiąc dwieście godzin straciłem. Warto było. League of Legends oraz Dota, kolejne e-sportowe tytuły, przy których możesz stracić lata życia i spotkań z przyjaciółmi. Niby różne od siebie, ale jednak podobne. To co na pewno je łączy, to to, że można przy nich zarwać wiele, ale to wiele nocek. Tytuły te, podobnie jak C S G O, potrafią zeżreć twoje życie towarzyskie, jak ja podwójnego hamburgera w ulubionej knajpie, powoli i delektując się. World of Warcraft, o tej grze już krążą legendy, jak ta, że ponoć jeden z popularnych prywatnych serwerów tejże gry był co jakiś czas wyłączany, by gracze poszli się pożywić zamiast non-stop podnosić poziom swojej postaci. Nawet wśród własnych znajomych mogę znaleźć osoby, które wiele razy odpuszczały przyjacielskie wyjścia do kina lub na frugo, bo był jakiś istotny rajd w świecie stworzonym przez Blizzard. Simsy, po co mieć życie, jak można mieć wymarzone życie w grze? Po co szukać dziewczyny, jak można przebić sto razy high five z jakąś klapździochą, opowiedzieć pięćdziesiąt kawałów i jeszcze do końca dnia wziąć ślub oraz dorobić się potomstwa. Gra, przy której swoje realne życie lubią porzucać głównie kobiety, spędzając długie godziny na ubieraniu swoich awatarków i budowaniu wymarzonych domów. Ciągle i ciągle, w kółko i znów i tak dalej. A obiad nadal nie zrobiony. Gry przeglądarkowe, jedna z pułapek dwudziestego pierwszego wieku, gdzie dostęp do nich mamy wszędzie z ekranu swojego telefonu. Co prawda ich popularność dosyć mocno spadła na rzecz klienckich free-to-play, ale nadal możemy zauważyć wiele osób, które budują swoje armie w plemionach czy w Ogame'ie, jadąc autobusem. Swoją drogą ciekawy jestem, czy nadal łupie się w gry przeglądarkowe na informatykach w podstawówce gimnazjum. Napiszcie w komentarzach. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę, a jeśli sam tracisz swoje życie przy jakiejś grze, o której wspomniałem lub nie, zostaw w komentarzu tytuł i ilość godzin. No life, łączmy się. Narka.